W tym roku Rada Pedagogiczna zadecydowała, że temat prac będzie związany z naszym patronem, czyli święty Franciszek, patron ekologów.
Czyli właściwie liczyła się kreatywność.
Jak zawsze kreatywność, pomysłowość i to, że mm, chcieliśmy pobudzić nauczycieli do tego, aby poznały dzieci powiatu chrzanowskiego, z przedszkoli powiatu chrzanowskiego i grup zero, postać świętego Franciszka, patrona ekologów. I to był nadrzędny cel.
Pracy, jak widać wokół nas, sporo jak zawsze.
W tym roku rzeczywiście prac jest więcej niż w zeszłym roku. Mamy tutaj w naszej galerii sztuki przedszkolnej sześćdziesiąt osiem prac płaskich i dwadzieścia cztery prace przestrzenne. W zeszłym roku było tylko czternaście, czyli można powiedzieć o dziesięć więcej przestrzennych. Co jest też takie pozytywne, to to, że w zeszłym roku było tylko siedemnaście placówek, a w tym roku mamy dwadzieścia.
Choć zakończenie, podsumowanie konkursu z przyczyn pandemicznych skromniejsze.
Skromniejsze. Przeprosiliśmy wszystkich uczestników, że nagrody zostaną doręczone, dowiezione na placówki, dyplomy i książki. Dziękujemy Starostwu Powiatowemu w Chrzanowie za to, że mogliśmy ufundować nagrody dla naszych artystów. Natomiast to dzisiejsze spotkanie jest tylko dla naszych dzieci. Ta nasza galeria jest galerią, można powiedzieć, całego roku. To, co tutaj widzimy, to jest jeden dzień. Wernisaż prowokuje nas do tego, żebyśmy zamienili naszą szatnię właśnie w taką mini galerię, więc bardzo się cieszymy, że jesteście. Cieszymy się, że możemy kolejny raz. To jest już dwunasta edycja, więc można powiedzieć, że dwanaście lat jesteśmy z naszymi koleżankami, z naszymi dyrektorami przedszkoli, szkół podstawowych powiatu chrzanowskiego, gdzie są również oddziały zero. Także bardzo się cieszymy, że nasze prawie osiemdziesiąt jeden koleżanek przygotowało ze swoimi wychowankami te piękne prace. Także bardzo serdecznie dziękuję, bardzo cieszę się, że podjęły rękawice, że jednak ta postać świętego Franciszka jest ukazana w formie właśnie takiej, jaką dziecko widzi. Jury w osobach pan profesor Adam Pociecha, Akademia Sztuk Pięknych, artysta plastyk Małgorzata Góra-Dereszowska oraz leśniczy Leśnictwa Szczakowa Jerzy Siewiorek jedenastego listopada przybyli do naszego przedszkola i ciężko pracowali, żeby wybrać. Mamy nagrodzonych pięćdziesiąt jeden dzieci, także pięćdziesiąt jeden dyplomów, pięćdziesiąt jeden książek i każda placówka też dostanie książkę o świętym Franciszku.